Cześć. Wielokrotnie informujecie mnie o tym, że zakładacie sklep zoologiczny i potrzebujecie różnego rodzaju pomocy. Bardzo często czytając maile albo rozmawiając przez telefon którymś z Was, bardzo mocno doświadczam takiego wołania pomocy. Zakładam sklep zoologiczny. I właśnie takiej pomocy chciałbym Ci dzisiaj udzielić. Chciałbym Cię poinformować o pewnych usługach i produktach, które chciałem Ci zaproponować po to, aby pomóc Ci założyć sklep zoologiczny, żebyś nie musiał tak bardzo się przejmować pewnymi rzeczami, którymi być może nie musisz się przejmować, a pozwolić, żebym ja je zrobił lub ktoś z mojej ekipy. W roku dwa tysiące czwartym zacząłem pracować w sklepie zoologicznym. Pamiętam, że oprócz bycia po prostu zwykłym sprzedawcą, który podawał towary, musiałem też bardzo dużo wiedzieć o różnych towarach. Musiałem zgromadzić wiele informacji, wiadomości, które przekazywałem dalej klientom. Ale też spotykałem się z, z przedstawicielami handlowymi, których naprawdę bardzo dużo przyjeżdża do sklepów zoologicznych. Rozmawiałem, negocjowałem z przedstawicielami handlowymi różnych hurtowni, producentów, importerów, którzy przyjeżdżali ze swoimi ofertami. W ten sposób poznałem bardzo, bardzo wielu różnych ciekawych ludzi. Część z nimi przez wiele lat później pracowałem, ponieważ zakupywałem u nich towary, które w jakiś sposób uznałem, że, że są warte tego, aby, aby je promować w sklepie. I przez te wiele lat doświadczałem tego, że um, musiałem wybierać. Częstokroć miałem bardzo podobne towary, który z nich wybrać, którą karmę dla psa wybrać, taką czy taką. To wszystko ma znaczenie. Klient, klient też nie kupuje coś tylko dlatego, że jest w sklepie zoologicznym. Oczywiście dla, na początku może tak kupić, ale później kupi coś dlatego, że, że jemu, jego zwierzęciu to pasuje i klientowi w jakiś sposób pasuje to nie tylko cenowo, ale też jakościowo. Ponad dwa lata później e, byłem kierownikiem w sklepie zoologicznym, który był już w zupełnie innym miejscu. E, To miejsce było w, w takiej niewielkiej galerii handlowej. Okazało się, że moja znajomość towaru, znajomość tego, co, co, co wiedziałem, że trzeba zamówić, e, sprawdza się, ale już nie do końca. E, Tutaj potrzebne było troszkę eksperymentów e, związanych z trochę innym towarem. Przychodzi tam też e, bogatszy klient, klient, na którego więcej stać, klient, który oczekuje czegoś o wiele więcej, klient, który nie chce kupywać też tanich rzeczy. Chociażby to takie proste rozróżnienie tego, jak klienci, ponieważ sklep pracuje wtedy dłużej, o wiele dłużej niż osiem godzin dziennie, no to też trzeba zwracać uwagę. Trzeba zwracać uwagę na pracowników i to też ma wpływ na to, co sprzedajesz, ponieważ trzeba troszkę inaczej podejść do tematu, chociażby sprzedawanych zwierząt, jak je utrzymać, ile godzin palić światło w akwariach. Wiele, wiele różnych kwestii, które mniej lub bardziej wpływają właśnie na to, jaki wybrać towar. I kiedy powstał już następny sklep, też w galerii handlowej, już było mi trochę łatwiej, ale tam się okazało, przyszły następne, następne rzeczy, których się nie spodziewałem, ponieważ była to już troszkę inna galeria handlowa i troszkę inaczej trzeba było podejść do, do tematu. I dlatego wybór produktów, rozumiem, że jest czymś, czymś istotnym i trzeba mieć pewien plan dotarcia do klienta, plan wyboru produktów. A jeżeli chodzi o hurtownię, jaką wybrać hurtownię, jakich, jakich wybrać kontrahentów, jakich importerów, dystrybutorów. Wiesz, wyjawić taką pewną tajemnicę. Chodzi o to, że hurtowniom bardzo zależy na to, żebyś kupywał w większych ilościach. Może to nie jest wielka, wydawałoby się tajemnica, ale jednak jest to pewna tajemnica, ponieważ bardzo wiele firm robi coś takiego. Mówi sobie, ok, mam jakiś towar, żwirek na przykład dla kota. W tej hurtowni jest tańszy, w tej jest droższy. O ileś groszy kupię w tej hurtowni, gdzie tańszy. Logiczne. Natomiast yy, zobaczę sobie, że w tej hurtowni jest na przykład karma dla psa, którą kupuję, ale ta karma dla psa jest troszkę droższa, więc kupuję w innej hurtowni, u innego producenta na przykład. I w ten sposób nagle masz bardzo wielu kontrahentów. W zoologii nie da się tego uniknąć. Zawsze będziesz mieć wielu kontrahentów, nie da się skorzystać z jednej lub tylko dwóch partnerów handlowych. Natomiast te kilka groszy, które zaoszczędzisz lub kilka złotych, które naoszczędzisz na jednej hurtowni, o wiele więcej zaoszczędziłbyś, gdybyś jednak kupił w jednej hurtowni, ale więcej rzeczy. Po pierwsze, z czasem mógłbyś dostać większy rabat, ponieważ byś robił większe obroty. Taka prosta rzecz. Poza tym też bardzo, bardzo wtedy wchodzisz w jakieś lepsze relacje. I, a relacje to jest jednak podstawa biznesu. Musisz mieć dobre relacje. Jeżeli nie będziesz mieć dobrych relacji, w końcu zaczniesz się wykańczać. Dobre relacje w jakiś sposób powinieneś mieć z pracownikami, ale też i z partnerami handlowymi, z klientami dobrą relację. Uczenie się dobrych relacji to jest w ogóle temat na, na, zupełnie, na zupełnie inne nagranie, które pewnie kiedyś jeszcze stworzę. Jak tworzyć dobre, dobre relacje z tymi, z którymi tworzysz biznes. Natomiast wybór hurtowni jest czymś bardzo ważnym, żeby, żeby wybrać odpowiednie hurtownie, takie, z którymi będziesz mieć dobre relacje. Ostatnio miałem taką sytuację, że dzwoniłem do kilkudziesięciu różnych firm zoologicznych Rozmawiając z różnymi osobami na, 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 na temat pewnej mojej oferty, którą im przedstawiłem, nagle uświadomiłem sobie, że znam bardzo wielu ludzi. Bardzo wielu ludzi, którzy przez lat poznałem, których wiem jak, wiem do kogo zadzwonić, część z nich znam osobiście. To bardzo, bardzo mocno pomaga. Pomaga w tym, żeby, żeby nawiązać coś, czego ty prawdopodobnie nie masz, jeżeli zakładasz sklep zoologiczny. Może masz jakieś, jakieś pojedyncze osoby, które znasz, ale w tym na pewno mógłbym ci pomóc. Mógłbym cię poznać z firmami, które proponują fajne, fajne oferty mają, mogą ci coś zaproponować jako początkującemu sklepowi. Dlatego chciałbym ci dzisiaj zaproponować moją usługę, którą nazwałem Zoopomoc. Zoopomoc będzie miała wiele różnych aspektów. Jednym z pierwszych, który chciałem zaproponować, to jest pomoc w wyborze właśnie hurtowni towaru. Co to oznacza? Oznacza to przede wszystkim, że zobaczymy, jaki masz profil sklepu, do jakiego klienta docierasz, w jakim miejscu masz zlokalizowany sklep, jakie ty masz doświadczenie i biznesowe, i zoologiczne. To pozwoli mniej więcej określić twój profil sklepu, taki ogólny, ale indywidualny dla ciebie. Z drugiej strony wybierzemy towar, który, który będzie pomocny, zobaczymy, jakie masz środki, biorąc pod uwagę oczywiście profil, profil sklepu, zobaczymy, jakie masz środki i na co możemy się zdecydować. Później skontaktuję się z danymi hurtowniami, które dysponują towarem, takim, który Tobie będzie e, przydatny. Dam Ci cenniki, będziesz mógł się e, sprawdzić, zdecydować na, na którąś z firm. Będziesz mógł z nimi albo podpisać umowę, albo zakupić towar. W tym wszystkim mogę Ci pomóc w pośrednictwie. Też bardzo możliwe, nad tym zobaczę, na ile to będzie, jeszcze możliwe będę Ci mógł być może pomóc w zakupie innych sprzętów nietowarowych, takich jak, jak komputer, jak, jak lady, jak regały. Nad tym, nad tym jeszcze tutaj szukam pewnych ciekawych opcji. Na razie jest to jedna rzecz, która być może się uda. Tak więc zapraszam Cię już teraz do usługi, którą znajdziesz pod tym nagraniem na mojej stronie w w w kropka strefazoo kropka info. Znajdziesz gdzieś tam promocję, która się nazywa Zoopomoc i tam szukaj. Do usłyszenia i zobaczenia. Hej!